I believe in you, you believe in me.
Kto umyje zęby Gabryśce? Może ogarniesz to.
No dobra, mogę umyć. Dzień jak co dzień.
Kto ogarnia zęby Gabryśki?
Nie wiem.
Może idziesz umyć, czy co?
A może zagramy? Papier, kamień, nożyce.
Trzy, cztery.
Cztery. No nie.
Do widzenia.
Dobra, to muszę się przebrać, żeby się nie pobrudzić.
Jedne dzieci nie rozstają się ze szczoteczką do zębów, inne uważają, że mycie zębów jest bardzo trudne. Bardzo jestem ciekawa, jak to jest u moich dzisiejszych gości. Witam Was, Agnieszka i Adam.
Witam, witam.
Dzień dobry.
Przyszliście do mnie ze swoją uroczą córką Gabrysią. Wiem, że jesteście bardzo wysportowaną i bardzo działającą czynnie, ciągle w ruchu rodzinką. A przyznajcie się szczerze, myjecie zęby? <laughs>
E, myjemy. Nawet staramy się to robić sumiennie i gonimy też do tego naszą Gabryśkę.
Czyli trzeba ją gonić.
Trzeba jej przypominać może w ten sposób.
Mhm.
Agnieszka ją gdzieś tam zmotywowała, też kupując szczoteczkę świecącą, mrugającą.
Faktycznie jej pierwsza szczoteczka była z jej ulubionym bohaterem i miała tam chyba dwie minuty, błyszczała się lampeczka zielona i po dwóch minutach, czy tam po minucie już...
To był czas, jak długo trzeba myć zęby pewnie.
Tak, jak długo, tak. Wcześniej jak jeszcze uczyła się myć zęby, no to wiadomo, no dziecko tak nie potrafi szorować dobrze zębów, więc ja jej gdzieś tam pomagałam, ale przez to, że ona jest taką trochę Zosią Samosią, no to nie, nie chciała, nie chciała, no to ja robiłam na zasadzie chodź, sprawdzę tylko i tak o, tu pięknie umyła się i szorowałam.
Mhm.
Nie ma problemu z tym, żeby żona nie chce pasty. Owszem, nie lubi smakowych past.
Nie lubi smakowych.
Nie lubi, nie, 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 nie.
No zobacz, podobno właśnie dzieci lubią smakowe. Nawet znam jednego czterolatka, który lubi nie tylko myć, ale i jeść taką pastę.
Tylko biała.
A to pewnie dlatego, że miała taką...
Rodzice z przerażeniem patrzą, że znowu, wiesz, ubyło pasty.
Mia... Aha.
<laughs> Spójrz za siebie, Adamie.
No bo... <laughs>
Tam jest takie koło, można nim kręcić.
Mhm.
Jeżeli to zrobisz, to pomożesz nam zadecydować, co teraz będziemy robić.
Dobra.
Czy podejmiecie wyzwanie?
Mocno, tak?
Mocno.
Dyn, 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 dyn.
Wyzwanie. No, pewnie. Wiedziałam, że jesteście odważni.
Wyzwanie.
Napiszcie proszę, o czym najczęściej zapomina druga połowa. Trzy.
Stop. Zabrać klucze, napisał Adam. O codziennych obowiązkach. No, to duża sprawa.
Jedno i niezmienne.
Mhm. I co z tymi kluczami?
No właśnie, co miałaś na myśli?
Zazwyczaj jak z pracy wychodzi, to zapomina właśnie, czy klucz od lokalu, czy od domu, bo ma spięty w jednym i, i później musi się wracać na przykład.
Ja tak mam z komórką. O co chodzi z tymi codziennymi obowiązkami?
Znaczy u nas jest też inaczej, bo ja, ja częściej jestem w pracy i, i też dużo rzeczy
To na pewno.
Poza domem.
robię w pracy i... Yy, co?
Tak kłamiesz.
Czego?
<laughs> Jak Adam jest w lokalu, w klubie fitness, a ja jestem w domu, to tu i tu jest błyszcząco. A jak ja jestem w klubie, a Adam jest w domu, to w klubie jest błyszcząco, a w domu się nic nie zmienia, jak wracam, więc generalnie...
Ale on traktuje to, zobacz, z poczuciem humoru. Dziękuję wam za szczerą wypowiedź.
Proszę bardzo.
W nagrodę możesz, Adam, zakręcić kołem.
Je, super. <laughs> Nie mogę się doczekać.
Wiem, że się cieszysz, bo to jest niecodzienny przedmiot.
Nie wiem, czy mocniej nie powinienem. No.
Czy dbaliście o mleczne zęby u dziecka? Niektórzy mówią, że to nie są zęby, więc nie trzeba o nie dbać.
Tak, niektórzy też tak do tego podchodzą.
Dopiero jak wyrosną piątki, to wtedy myjemy zęby.
No Gabrysia cały czas ma mleczne, ma dwa stałe pierwsze, które jej niedawno wyszły. No i my dbamy od samego początku o zęby, żeby nie było, że dziecko się uśmiecha z czarnymi zębami, więc my o nie dbamy.
Jedno z was musi przeprowadzić teraz proces mycia zębów dziecka przed kamerą.
Proszę bardzo.
<laughs>
Szczoteczka nie będzie wirtualna, będzie prawdziwa, ale to za chwilę poproszę
To dla ciebie byłoby wyzwanie.
No to weź się popiszesz.
naszego asystenta.
Dobra, to co, myjemy zęby?
Tak.
Tak, dół. Mhm. Pięknie umyte ząbki, super. Jest znowu wyzwanie, same wyzwania.
No i znowu wyzwanie. Bardzo dobrze. Opowiedzcie nam proszę jakąś zabawną rodzicielską porażkę.
<laughs> O.
Hmm.
Była taka malutka, pamiętasz? Jak ją...
Tak, pamiętam, że ją ubieraliśmy zawsze za ciepło, bo nie wiedzieliśmy, czy to dziecko zmarznie i tak dalej.
Boże. Nie, myśleliśmy, że zmarznie po
Tak.
Wiecie co,
prostu, ale teraz
W
no to...
to była
wakacje potrafiliśmy ją ubrać w, w, w zimowy ten kombinezon.
kombinezon. Nie, bez przesady.
Ktoś jest chory?
O, Gabrysiu, dobrze, że jesteś.
Lekarz przyszedł?
Czy pani doktor Gabrysia może wylosować nam ostatnią kulkę?
Chodź.
Dziękuję.
Zakręcisz kołem?
Dobra, wystarczy.
Pytanie.
Jak wygląda wasza codzienna higiena jamy ustnej? Poranna, wieczorna, coś poza tym?
Czy różni się?
Gabcia, myjesz zęby rano?
Mm, tak?
A wieczorem?
Tak?
Tak.
Ha.
Mój syn by powiedział, y, Wituś, myłeś y, ząbki rano? Tak. A kiedy? Trzy dni temu.
<laughs>
Gabrysi pierwszy ząb wyszedł, jak miała trzy miesiące i już wszystkie miała, jak miała rok, więc generalnie
Mhm.
Tak, ona jak dorasta szybko.
jakoś tak, więc ona jakoś gdzieś tam wyprzedzała rówieśników w tym.
Dosyć szybko. Gabrysiu, ile ty masz lat?
Cztery i pół.
Pięknie mówisz. Nawet ry umiesz mówić.
Mm.
Ry, trzy.
Czy? Sz.
Szy? Ży też mówisz? No.
I ci.
A, no.
<laughs> Pięknie, ona też miała swój challenge.
<laughs> To ci...
Dziękuję wam bardzo, że zechcieliście do
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy również też.
mnie przyjść.
Bardzo dziękujemy.
Nie odpuszczajmy dzieciom mycia zębów. Mleczne zęby to też zęby. A przecież każdy z nas chce mieć zdrowy i piękny uśmiech.
I believe in you, you believe in me.
Eee... Jeszcze raz. <laughs>
I ty jej mówisz, że nie wolno, ona potrafi patrzeć ci się prosto w oczy, a drugą ręką otwierać lodówkę i sięgać, nie?
Tak, dostałeś na śniadanie.
I cię testuje jakby.